Zlikwidujemy najbardziej szkodliwe formy opodatkowania. My proponujemy 1000 złotych. 1000 plus. To symbol rządu Konfederacji. Dodatkowe 1000 złotych miesięcznie dla każdego ciężko pracującego podatnika do kieszeni. Powszechna ulga podatkowa, brawa dla liderów Konfederacji za ten fenomenalny postulat. PIT 0% poprzez radykalne podniesienie kwoty wolnej od podatku. Dobrowolny ZUS nie tylko dla przedsiębiorców, ale dla wszystkich obywateli. Paliwo po 3 złote poprzez radykalne obniżenie opodatkowania paliw. Czas na Konfederację!
Polski wymiar sprawiedliwości potrzebuje głębokiej organizacyjnej reformy, parametryzacji polskich sądów. I my to zrobimy. Wprowadzimy systemy informatyczne i rozwiązania organizacyjne, które będą analizować pracę sędziów i sprawdzimy, którzy sędziowie odpowiadają za największe przewlekłości postępowań, a którzy popełniają najwięcej błędów sądowych i tych sędziów pociągniemy do odpowiedzialności. Zbudujemy profesjonalny, wreszcie profesjonalny aparat pomocniczy w sądach. Damy sędziom asystentów sądowych, sekretarzy, specjalistów w różnych branżach i dziedzinach. Chcemy sądów sprawnych, chcemy sądów apolitycznych, nie zależy nam na kontroli nad nimi, ale chcemy, żeby były sprawne, skuteczne, dostosowane do realiów współczesnej gospodarki. Wiemy, jak to zrobić i taki wymiar sprawiedliwości zbuduje Konfederacja.
To rodzice powinni decydować o tym, czego się uczą i jak są wychowywane nasze dzieci. Dlatego wprowadzimy bon oświatowy. Bon oświatowy, dzięki czemu rodzice będą mogli decydować, do jakiej szkoły poślą swoje dzieci. Z podobnych powodów wprowadzimy bon kulturalny. Tak, żeby wreszcie Polacy decydowali o tym, czy dane wydarzenie kulturalne jest finansowane z ich podatków. Jeżeli ktoś pragnie wreszcie jakiejś zmiany, nie ma wyjścia. Lista numer 4, Konfederacja. Dziękuję bardzo.
Stop z masową imigracją. Konfederacja zakończy to proceder. Panie premierze Gowin, ja chcę panu powiedzieć, Ukraińcy nie będą elitą w Polsce. To Polacy będą w Polsce elitą. Polska jest dla Polaków. Dość wymieniania klęczników z sowieckiego na amerykański czy izraelski. Zakończymy to. Konfederacja wyrzuci klęczniki i będziemy prowadzić politykę wielowektorową w imię polskiego interesu narodowego. Nie wypłacimy żadnych bezzasadnych roszczeń żydowskich, nie wypłacimy ani złotówki.
Bezpieczeństwo narodowe to także własna waluta i suwerenna polityka monetarna. Bezpieczeństwo narodowe to suwerenność energetyczna. Chcemy rozwijać nowe technologie oraz inwestować w energetykę jądrową. Tak, my się tego nie boimy. Energetyka jądrowa będzie przyszłością w Polsce. Bezpieczeństwo narodowe to także powszechny dostęp do broni oraz kultura posiadania broni, czyli dobrze przeszkoleni obywatele, którzy są w stanie posługiwać się tą bronią, czyli także szkolenia dla młodzieży już w liceum oraz dostępność do strzelnic. Nie ma bezpieczeństwa narodowego bez silnej polskiej armii. Konfederacja mówi dość umierania za cudze interesy.
Chcemy skupić się na tym, jak wygląda zdrowie Polaków. Chcemy także skupić się na profilaktyce i rozwijać sport amatorski, który jest niezbędny, żeby nasze społeczeństwo było zdrowe. Chcemy zadbać o dobrze pojętą ekologię, o czyste powietrze, o czystą wodę, o ochronę lasów i krajobrazu, a także wprowadzić coś, co wydawałoby się oczywiste, a czego PiS przez 4 lata nie zrobił. Całkowity zakaz importu śmieci do Polski. Polska nie może być europejskim składowiskiem śmieci. Każdy Polak ma takie samo prawo do życia.
Przedsiębiorcy potrzebują dobrych regulacji, stabilnego prawa, niskich i prostych podatków oraz szybkich i sprawiedliwych sądów. Pierwszą propozycją jest ustawa Wilka. Sprawi, że będziemy mieli wielką swobodę prowadzenia działalności gospodarczej, porównywalną do tej ustanowionej przez ustawę Wilczka. Mamy propozycję ustawy o drobnym handlu, pozwalającą na zarabianie na życie tym najgorzej sytuowanym. Podniesiemy kwotę, powyżej której przedsiębiorca musi wejść na VAT, do 400 tysięcy złotych. Zlikwidujemy klauzulę obejścia prawa podatkowego. Podatek będzie można nałożyć tylko wtedy, kiedy przepisy wprost to nakazują. Będziemy rozstrzygać na korzyść podatnika również wątpliwości co do stanu faktycznego. Nie powtórzy się nigdy więcej sytuacja, gdy urzędnik nie wie, co tak naprawdę się wydarzyło, ale wie, że chce od tego podatek. Wyjmiemy polskich przedsiębiorców spod ustawy o rachunkowości. Żaden przedsiębiorca, będący osobą fizyczną, nie będzie musiał prowadzić pełnych ksiąg handlowych, niezależnie od poziomu swojego przychodu. Wystarczy, że będzie prowadził uproszczoną księgowość w formie księgi przychodów i rozchodów. Nadamy wszystkim indywidualnym interpretacjom podatkowym moc interpretacji ogólnych. Każdy będzie mógł się powołać na interpretację indywidualną wydaną dla innego podatnika, jeżeli tylko stan faktyczny będzie tożsamy. Zlikwidujemy mający komunistyczny rodowód przepis o zakazie odmowy wykonania usługi. Żaden przedsiębiorca nie będzie zmuszany do wykonania usługi Jeżeli tylko ona sprzeciwia się jego sumieniu. Zwiążemy kwotę wolną od podatku z minimalnym wynagrodzeniem za pracę. Kwota wolna od podatku będzie wynosiła dwunastokrotność minimalnego wynagrodzenia za pracę.
Kobieta ma prawo do bogatego męża, nieobrabowanego przez ZUS, nieobrabowanego przez podatki. Kobieta ma prawo do swobodnego wyboru, oczywiście swojego losu, a nie losu cudzego. Są dzisiaj policjanci, którzy wykonują rozkaz tych szczuj, tych łajdaków, którzy rządzą naszym państwem, tych złodziei. I oni na ich rozkaz wykonują okropne rzeczy. Doprowadzają do więzień niewinnych ludzi. Ale ja obiecuję, że oni będą mimo to dostawali swoje emerytury. Przez 2 dni można zrobić ustawę, która całkowicie zlikwiduje problem implementacji tego całego gender LGBT w szkołach. To jest żaden problem. Bardzo wielu członków najwyższych kierownictw PiSu to też są homosie. Homosie niekoniecznie lubią LGBT i ten gejowski ruch, ale ci geje wiedzą, kto jest kto. I oni im mówią, że jak wy z nami będziecie walczyć, to my was ujawnimy. A to dla ludzi z PiSu byłaby katastrofa. I tym szantażem oni ich trzymają. Jeżeli kobiety chcą przestać płakać, dzieci, mężczyźni prawdziwi tacy, nie głosują na Konfederację.
Szczęść Boże. Szanowni Państwo, wodzem nam Jezus w hostii ukryty. I tu poważnieje. Nie ma bardziej wolnościowej księgi niż Ewangelia. I musimy, szanowni Państwo, kochać naszych nieprzyjaciół. I to dopiero jest sztuka. Oni nam tego do końca życia nie wybaczą, jak się złajdaczyli w tych okolicznościach. Konfederacja jest dziś już w tak oczywisty sposób wyrazicielem tego, co zrozumiałe, normalne, proste, prawdziwe, zatem dobre i piękne w polskim życiu publicznym. W całej Polsce tylko my, konfederaci. Musimy ich pociągnąć do Polski, do cywilizacji musimy ich przyciągnąć. Tu idzie rzecz o to, czy będzie cywilizacja. Czy będzie cywilizacja.
Czołem Wielkiej Polsce! Konfederacja musi sprawić, żeby Polska była naprawdę wielka, bo jesteście wielkim, dumnym narodem. A wielki i dumny naród potrzebuje wielkiego, sprawnego, dobrze działającego państwa. Nie może być tak, że Polak, który przychodzi do polskiego urzędu, czy samorządowego, czy administracji rządowej Że Polak jest traktowany jak za cara albo jak za komuny. Że jest traktowany przez urzędnika jak człowiek drugiej kategorii. To trzeba zmienić i to zmienić może jedynie Konfederacja. Musimy wyzwolić energię Polaków. To jest nasze zadanie. Dzisiaj każdy prawy Polak powinien głosować na Konfederację, żeby powstrzymać marsz towarzysza Biedronia, towarzysza Czarzastego i towarzysza Zandberga do władzy. I my ten marsz powstrzymamy. Obronimy rodzinę, obronimy życie, obronimy te wartości, które dzisiaj przy rządzie tak pełnym patriotycznego frazesu, tak chętnie pokazującym się z kościelnymi hierarchami, one niestety, rewolucja kulturowa, te wartości są zagrożone. Rewolucja kulturowa trwa i postępuje. My nie jesteśmy od gadania. My jesteśmy od tego, żeby wykopać LGBT z polskiej przestrzeni publicznej. Raz na zawsze!
My nie potrzebujemy ideologicznego, dyskryminującego parytetu. My potrzebujemy ekspertów. Również takich ekspertów chcemy wprowadzić do tego Sejmu. Prawo w Polsce powinno być stanowione przez Polaków, a nie ślepo i bezkrytycznie implementowane prosto z Brukseli. To Polacy powinni być gospodarzem we własnym kraju. Realizm polityczny, odwaga w myśleniu, roztropność w działaniu. Takich polityków potrzebujemy i takich polityków wprowadzimy do Sejmu.
Nikt lepiej własności nie obroni niż polski rolnik. I nie ustawą, proszę państwa, ją obronimy, tylko dzisiaj zapewnieniem zamożności polskiego rolnika, zapewnieniem takiej polityki rolnej, która nie opiera się na demagogii i populizmie Polskiego Stronnictwa Ludowego i Prawa i Sprawiedliwości, czyli koalicji programowej tych partii. My jesteśmy lepsi, my jesteśmy mądrzejsi niż Niemcy, Francuzi, Duńczycy. Tylko nie krępujcie nam rąk. Konfederacja nie dopuści do trucia polskiego społeczeństwa.
Sytuacja w gospodarstwach rolnych jest coraz gorsza. Młodzi ludzie opuszczają tą wieś. I to jest zasługa obecnych rządów. Dużo gadania, mało roboty. Do roboty! Pracujcie!
I have a news for you. Po 13 października Konfederacja będzie najliczniejszą partią w Polsce.
Nie możemy dłużej patrzeć na to, jak łamane są prawa pacjenta, prawa człowieka, prawa dzieci, prawa obywatelskie i w sądach, i w szpitalach. Nigdzie. Koniec zabijania polskich dzieci.
Pamiętamy o ziemiach naszych przodków. Jeden naród ponad granicami, Kresy z konfederatami. Czołem Wielkiej Polsce!
My jako kierowcy mówimy zdecydowane stop aktywistom miejskim. My kierowcy mówimy stop ekoterrorystom.
Chcemy, my proliferzy, którzy są na listach Konfederacji, jako jedynego ugrupowania, które daje nam gwarancję, że możemy zawalczyć o to życie, aby rodzina była mocna w narodzie i naród mocny rodziną. Konfederacja. Prawo do życia.
Te cztery opcje, które do tej pory rządziły, to jest jedna opcja. Nieprzyjazna zdrowiu Polaków, lekceważąca to. Jeżeli państwo chcecie, żeby kadry medyczne w Polsce rosły, a nie zanikały, głosujcie na Konfederację. Nie ma innego wyboru. Głupotą jest cały czas wybierać to samo i dziwić się, że nie jest inaczej.
Polscy przedsiębiorcy chcą, marzą, pragną tego, by nastał dzień, by zdjęto z naszych rąk biurokratyczne kajdany.
Gdzie oni jadą? Do Czeskiej Republiki. Tam pracują, a u siebie w Polsce tylko nocują. Co się dzieje z polskimi przedsiębiorcami? Dokładnie ta sama historia. Swoje firmy rejestrują w Czechach. Chcemy, żeby zostali w Polsce. Polska jest najważniejsza!
Postuluję głęboką deregulację, uchylenie ogromnej liczby, ogromnej większości kompletnie niepotrzebnych ustaw. To, żeby przepisy, żeby ustawy były zrozumiałe i jasne dla przeciętnego obywatela. To, żeby prawo było dla ludzi, a nie dla prawników i urzędników. Prawo ma być zrozumiałe i jasne dla wszystkich, a zwłaszcza dla przedsiębiorców, którzy mają prawo wiedzieć, w jakich warunkach mają funkcjonować i mają prawo być traktowani jak ludzie uczciwi, a nie właśnie jak przestępcy i jak złodzieje.
Zwyciężymy! Czołem wielkie Polsce!